Czołem widzowie, była przerwa w nadawaniu, bo byłem w Świdnicy na Dolnym Śląsku i nagrałem tam kilka knajp, ale o tym od jutra, a dziś mam ostatni filmik z Sosnowca. Kto zainteresowany tym miastem, to polecam wejść sobie na mój kanał, bo recenzji jest kilka. A dziś mam coś, co znajdowało się zaraz pod moim hostelem, w odróżnieniu do kebabów, które też właśnie wrzuciłem pod hotelem. Dzisiaj bardzo pochwalę to jedzenie, bo jest po prostu bardzo smacznie. Mianowicie dziś jesteśmy w restauracji Jacek Placek, gdzie lokal nie pojawiał się w poleceniach za często, ale wrzuciwszy fotkę szyldu zgarnęła ona bardzo dużo reakcji z aprobatą, że spoko jedzenie. Niestety nie nagrywałem tam placka, a podobno to flagowe danie. Ja wziąłem sobie schab farmerski za 42 zł i zaczniemy od śmiesznej sytuacji. Wchodzę, robię przebitki menu i mówię, że chcę na wynos, ale pan namówił mnie, że na miejscu dużo lepsze, więc zgodziłem się. Siedzę przy stoliku i słyszę, jak z innym panem rozmawiają, że Kebson jest w okolicy, ale on raczej tylko kebaby, po czym ten gość tego pana właściciela mówi, ale on chyba tam siedzi właśnie. No i faktycznie, to byłem ja, zagadał do mnie boss i pogadaliśmy i powiem w zasadzie to samo co i jemu. Schabowy, soczysty, ziemniaki cieplutkie, bekon i kukurydza fajnie urozmaicały całość, a do tego dostałem kompot z Afriko. Tego dnia każdy dostaje, a nie, że zostałem lepiej potraktowany. Mięsko było bardzo soczyste, choć trochę drożej, bo 42 zł, ale wyszedłem bardzo zadowolony i zostawiam notę 9 na 10. Dawno nie jadłem tak dobrego kotleta, dziełem przypadku jest, że w ogóle tam zaszedłem. Pozdrawiam właścicieli, bo wiem, że będą to oglądać, robicie kawał dobrej roboty i być może do zobaczenia kiedyś na placku. Będę miał to na uwadze. Ocena 9 na 10, jak zawsze ciekaw jestem waszych komentarzy. Kto tam jadł, jakie są wasze wrażenia? Pozdro!